Dudek to niezwykle charakterystyczny ptak, łatwo rozpoznawalny dzięki swojemu efektownemu czubowi z piór, które mogą osiągać do sześciu centymetrów długości. Czub ten rozkłada się w wachlarz, gdy ptak jest zaniepokojony lub podekscytowany, co dodaje mu jeszcze większego uroku. Nazwa dudka pochodzi od dźwięku, jaki wydaje podczas śpiewu, przypominającego du-du-du. Jest to wołanie samca, szczególnie wyraźne w okresie godowym i słyszalne na dużych odległościach. Dudki posiadają również niezwykłe zdolności obronne. Potrafią wydzielać z gruczołów w okolicy ogona substancje o intensywnym, nieprzyjemnym zapachu, który odstrasza drapieżniki. Co ciekawe, młode dudki również wykorzystują tę substancję do obrony, spryskując nią intruzów. Gniazda dudków znajdują się zwykle w dziuplach drzew, szczelinach skał lub nawet w starych budynkach. Są one wyścielane suchymi liśćmi, włosiem i piórami, ale nie są zbyt czyste, ponieważ dudki nie usuwają z nich odchodów. Ptaki te są wędrowne, choć ich migracje zależą od miejsca zamieszkania. Większość dudków zimuje w Afryce subsaharyjskiej, ale niektóre populacje z cieplejszych regionów Europy pozostają tam przez cały rok.